W Przemkowie odbył się koncert charytatywny dla Lenki. Cierpiąca na wiele schorzeń dziewczynka wymaga rehabilitacji. Za pieniądze zebrane m.in. na koncercie będzie mogła pojechać na turnus rehabilitacyjny.
U pięcioletniej Lenki byliśmy z kamerą miesiąc temu.
Urodziła się w 25 tygodniu ciąży, ma zanik móżdżku, nie widzi na lewe oczko. Ten zanik móżdżku jest, no, nie pozwala jej chwytać w rączki, chodzić, siedzieć samej. Musimy ją cały czas wspomagać. No jest od nas zależna.
Stąd pomysł na koncert charytatywny. W sobotę dla Lenki zagrali hip-hopowcy. Dzień później miejscowe zespoły i wokaliści.
Dla kogo dzisiaj wystąpicie?
Wystąpimy dzisiaj dla Lenki. Dlatego, że można też pomóc.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to...
Koncert zorganizowało Stowarzyszenie LCK Hałastra razem ze Stowarzyszeniem Przyjaciół Cykad i Katolickim Stowarzyszeniem Młodzieży, które zajęło się loterią fantową.
Mamy loterię fantową, z której pieniążki zbieramy dla Lenki małej.
Myślę, że warto uczyć też młodzież takiego dawania też serca swojego, brania udziału. Nie tylko, żeby oni ciągle dostawali coś, tylko też uczyć, żeby oni też od siebie coś dali. Myślę, że to procentuje później w życiu dorosłym.
To wszystkie dzieci były zdrowe.
Chcemy pomagać, żeby wszystkie dzieci były zdrowe.
Zawsze się okazuje, jak dużo ludzi tak naprawdę czeka na to, żeby pomagać. Tylko wystarczy ich dobrze zachęcić i to taki właśnie pozytywny akcent tego typu akcji.
To się pomaga bezinteresownie, co tym bardziej motywuje młodych ludzi.
Ogólnie łącząc to z akcją, którą zbiórki pieniążków w parku na święcie Miodu i Wina, mamy już ponad 5000 złotych. Dzisiaj spokojnie to jest, stawiamy kropeczkę nad i i posyłamy Lenkę na rehabilitację, na turnus.
Serdecznie dziękujemy. No i cóż, no, warto pomagać.
Koncert dla Lenki objęła patronatem m.in. telewizja Master.